Niedziela Świętej Rodziny. Tak wyobrażam sobie, że kiedy słyszymy w ogóle to słowo Niedziela Świętej Rodziny, to ono może budzić w nas bardzo różne emocje. No bo nasze osobiste doświadczenie rodziny jest przecież różne. Tak jak jesteśmy tu, w takiej społeczności, są wśród nas tacy, którym się po ludzku, mówiąc tak prosto, rodziny naprawdę udały. Wszystko jest dobrze. I między małżonkami, i między dziećmi i rodzicami, i w tych wszystkich pokoleniach. I domy często są pełne i nie tylko z okazji urodzin czy imienin, ale bez okazji dzieci, wnuki przyjeżdżają. I dom jest pełen życia. Ale wiemy, że nie w każdym domu tak jest. Mało tego, są tacy małżonkowie, którzy cieszą się, będąc wiele razy rodzicami, mając wiele dzieci. Niektórzy małżonkowie, choć starają się i mają wielką miłość do siebie i przeleczyli się już na wszelkie sposoby, swoich dzieci nie umieją się doczekać. Wielu z wielu, niewielu, ale tak jak ja, jak Tomek, ksiądz, nasze siostry i jeszcze kilka osób spośród nas nie założyliśmy swoich rodzin. Więc jakby w tym genealogicznym drzewie naszych rodzin ta gałązka jest po prostu ucięta, zabandażowana i nie wypuści już kolejnej gałązki. Święta rodzina. Kochani, chciałbym bardzo, żebyśmy, i wierzę, że od Ducha Świętego jest pewna myśl, którą mam w sercu, żeby patrząc na świętą rodzinę, pokazać w cudzysłowie takich drugoplanowych bohaterów dzisiejszego święta. Kim oni są? Jeżeli uważnie słuchaliśmy i Ewangelii, i czytań, to widzimy, że aż dwa razy w czytaniach występuje Abraham i jego małżonka Sara. I w czytaniu ze Starego Testamentu, i w liście do Hebrajczyków. Abraham, ojciec wiary, tak go nazywamy.
Ojciec Izaaka. Dostał go dopiero, kiedy miał około stu lat. Bóg tego Abrama wybrał i obiecał mu, że jego potomstwo będzie tak liczne jak ziarnka piasku nad morzem. I chłop żyje, żyje jego żona Sara i nie może się doczekać dzieci. Co tam musiało się dziać w jego głowie i w sercu? A potem, kiedy otrzymuje Izaaka, to Bóg mówi: proszę cię, wejdź z nim na górę i złóż mi go w ofierze. To niepojęte. Ale chcę na chwilę zatrzymać się nad tym, że Abraham i Sara byli już, mówiąc kolokwialnie prosto, starzy. Oni już mieli swoje lata. Widzicie ich jako takich drugoplanowych bohaterów świętej rodziny? Przed wiekami. A w Ewangelii widzimy małego Jezusa, który zostaje wniesiony do świątyni w Jerozolimie i tam jest Symeon. My go katechetycznie czy katechizmowo nazywamy starcem Symeonem, czyli to słowo starzec określa już jego wiek. I widzimy tam prorokinię Annę, która, uwaga, przez siedem lat żyła w małżeństwie, a potem została wdową i służyła w świątyni, a teraz ma osiemdziesiąt cztery lata. Nasze rodziny składają się z tego małego, młodego pokolenia. Ono rośnie. Większość z was, i to jest zawsze dla mnie obraz w niedzielę, kiedy spotykamy się na tej mszy, jesteście wy w średnim wieku jako rodzice. Ale też obok nas są niektóre osoby, które są babciami i dziadkami. I tak jak moja mama, pra babcia. Też ma osiemdziesiąt cztery lata, jak ta prorokini Anna. Kochani, dzisiaj ci bohaterowie starzy, wierzę, że są dla nas zaproszeniem do pewnej nauki. Ja posłużę się pewnym obrazem, który chciałbym, żeby przemówił do nas bardzo i ufam, że nie będzie to tylko zabieg taki teatralny. Jeżeli ja mogę prosić, to jest akurat trzy pokolenia. Tydzień temu chyba modliliśmy się za Filipka z okazji jego urodzin. Zapraszam go tutaj, zapraszam jego siostrę, Oliwkę, zapraszam jego rodziców, Dagmarę i Marcina, i zapraszam jedną z babć. Zapraszam.
Kochani, chciałem, żebyśmy na chwileczkę na tę rodzinę. W sumie o niej nie musimy za dużo wiedzieć. Chciałem, żebyście się tak odwrócili po prostu do wszystkich. Kochani, wyobrażam sobie, że w każdej rodzinie działają, chcemy czy nie chcemy, pewne prawidła. To, że Dagmara z Marcinem chcą dobrze wychować swoje dzieci, malutką Oliwkę i Filipka, to nie jest odkrycie. Po prostu wyobrażam sobie, że chcą je kochać i wychować na dobrych, pięknych ludzi. Mało tego, na pewno chcą, żeby jak dzieci będą dorastać, żeby ich dzieci bardzo ich, mamę i tatę, kochały i szanowały. Zgadzacie się z tym? To nie jest odkrycie. Ale się cieszę, że jest tu tutaj babcia dzisiaj z nami. Dlaczego? Bo malutki Filipek i malutka Oliwka, jak patrzą na swoich rodziców, to bardzo podglądają ich i uczą się tego, w jaki sposób Dagmara i Marcin względem swojej mamy są. Jak rodzice kochają swoich rodziców i szanują ich, ich dzieci też będą tak robić. Pani Urszula, babcia, jest jakby bohaterem drugiego planu. Ale zdaje się, że ten bohater drugiego planu daje niezwykłą okazję, żeby wychować to najmłodsze pokolenie. I to od Dagmary i od Marcina. I od was, drodzy rodzice. Jak możecie dać całe swoje serce nie tylko waszym dzieciom, ale mieć ogromny szacunek i cześć do waszych rodziców, do tych starszych, to miejcie ją. Dagmara, Marcin, Pani Urszulo i dzieciaczki, bardzo wam dziękuję. Takich rodzin jak wy, po prostu my wszyscy je tworzymy. Kochani, wierzę, że dzisiaj ci najstarsi bohaterowie Bożego Słowa pokazują nam, że oni są naprawdę ważni.
Wiecie, jest takie słowo z mądrości Syracha, kiedy mądrość Boża mówi tak: szanuj swojego ojca, nawet kiedy straci rozum. Szanuj go. Mało tego, my wszyscy znamy Boże przykazania i słyszymy to i znamy czci ojca i matkę. Kochani, jak za każdym razem, kiedy stoję przy ołtarzu i patrzę na was, to myślę sobie, że wy jako rodzice, mający dzieci małe i dorastające, ile wy macie serca, troski, poświęcenia, właściwie wszystko robicie dla nich. Dzisiaj dzięki tym bohaterom drugoplanowym chcę was zaprosić do tego, żebyście pokazywali nieustannie waszym dzieciom, nawet jak one czasem odwracają głowę, to jak wy szanujecie swoich starszych rodziców. Każdy z nas ma ich innych. Niektórzy z naszych rodziców już zmarli, ale oni w sumie żyją w nas. Oni żyją w naszych opowieściach, oni żyją w naszych wspomnieniach. I to jest niezwykłe. I drodzy najstarsi spośród nas, tak jak moja mama, bardzo wam dziękuję za wszystko, co zrobiliście dla waszych dzieci, dla waszych wnuków, dla waszych prawnuków. I wierzę, że Bóg wasze proste życie widzi najlepiej. I chcę modlić się dzisiaj i z dziećmi waszymi, i nie tylko, i z dorosłymi, aby Bóg błogosławił wam, jak Abrahamowi i Sarze, jak temu starcowi Symeonowi, jak prorokini Annie. Bo wszyscy jesteśmy jedną rodziną. Panie Jezu, Ty znasz nas. Znasz historię każdego z nas. Nic nie jest zakryte przed Tobą. Wiesz, jak byliśmy wytęsknieni przez naszych rodziców lub jak się im przytrafiło. Panie Jezu, Ty wszystko wiesz. Dziękujemy Ci za nasze życie i myślą i modlitwą ogarniamy wszystkich ludzi na ziemi. Spraw, Panie, abyśmy mieli szacunek do siebie nawzajem i przez to malowali i tworzyli żywą Ewangelię.
Błogosław nas, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.